Cześć, jestem MrKarolGames i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić serwer Bukkit przez Hamachi. A więc tak, pierwsze co musimy zrobić, to odpalić nasz internet. Później wpisać omikuj.pl/MrKarolGames. Czekamy. Laga złapałem, szybciej. Ok. Teraz wchodzimy w folder startera na serwer Bukkit CraftBukkit 1.4.7. CraftBukkita nie będziemy mogli w stanie pobrać, ale za to startery tak. Od razu mówię, że nie są to moje startery, po prostu ja się na starterach nie znam. I postanowiłem dać wam jakieś tam używane przez kogoś. Ogólnie was za to przepraszam, ale nie mogłem inaczej. 2. Musimy wejść na stronę bukkit.org. Bukkit.org. I tu niezbyt pamiętam, ale spróbuję. W którymś tam miejscu się Bukkita pobierało. Nie pamiętam zbytnio. Kurde. Nie będę robić cięcia, bo to nie ma sensu. Nie zrobimy inaczej. Gdzie to jest? Aha, tutaj. To była strona dl.bukkit.org/downloads/bukkit. Będzie w opisie.
Klikamy tutaj, ten zielony guziczek. Oczywiście jeśli się w ogóle będą nowe wersje, to oczywiście tu będzie pisać wersja tego, na której z tych. Klikamy zachowaj. Czekamy te 2 minutki. A w międzyczasie opowiem o starterach. Mam takie startery 32, 32 bit, 32 bity, 32 bit Java 6, 32 bit Java 7, 64 bit, 64 bit Java 6, 64 bit Java 7 i uniwersalny. Co to znaczy? To znaczy, że musimy wiedzieć, jaki mamy system operacyjny, ile ma bitów oraz jaką Javę. Żeby sprawdzić, ile ma nasz komputer bitów, wchodzimy w komputer, klikamy na komputer prawym przyciskiem myszy, klikamy właściwości, zjeżdżamy na dół, szukamy tutaj, gdzie to jest? Zeza dostałem. O jest. Typ systemu i tu mamy 64-bitowy system operacyjny. Jeśli będzie 32, to 32. Proste. Żeby sprawdzić Java, wchodzimy w komputer, dysk C i teraz tak. Jeśli mamy 64 bity, wchodzimy w pliki programów. Jeśli mamy 32 bity, nie będziemy mieć tego folderu, ale za to będziemy mieć program files. Czyli na 32-bitowy komputer wchodzimy w program files, a na 64-bitowy wchodzimy w pliki programów. W moim wypadku będzie to folder pliki programów, nawias x86, nawias. Wchodzimy. Tu szukamy Java. Wchodzimy. I tu mamy taki folder JRE6. Jeśli będziemy mieć folder JRE7, oznacza to, że mamy Java 7. Ja mam około szóstkę. Jeśli już wiemy wszystko, jak mamy system operacyjny oraz Java, wchodzimy w ten folder, kopiujemy to na pulpit najlepiej, utworzymy nowy folder o nazwie test, kopiujemy to, a teraz Hamachi. Hamachi możecie pobrać z opisu. Z instalacji chyba nie będę pokazywał, bo jest dość prosta. Możemy tam wybrać język polski, więc to trochę będzie pomocne. Tak, żeby utworzyć nową sieć, klikamy sieć, utwórz nową sieć, wpisujemy nazwę sieci. Ja piszę na przykład test Mr. Karol Games, hasło 123 123, Klikam na to prawym przyciskiem myszy, ustaw dostępność, dostęp. I tu mamy coś takiego jak nie akceptuj nowych uczestników, radzę odznaczyć. I tu mamy jeszcze hasło sieciowe. Wymagaj hasło od dołączonych do sieci. Jeśli chcemy, żeby wymagało od użytkowników hasła, zaznaczamy. Jeśli nie, to nie. I jeszcze ręczne zatwierdzenie. To będziemy wszystkich po kolei zatwierdzać lub oni będą mogli sami. Jeśli będzie odznaczone, użytkownicy będą mogli dołączyć do sieci sami. Jeśli będzie zaznaczone, będziemy musieli ręcznie zaakceptować już lub wyrzucić sieci. Jeśli chcemy mieć więcej uczestników sieci niż 5, tworzymy nową sieć. Najlepiej o takiej samej nazwie. Tylko dodając dwójkę na przykład. Hasło takie same. I teraz do naszej sieci będą mogli dołączyć 10 osób. Już jeszcze 10 sekund. Jeśli chodzi o Hamachi, to już będzie prawie wszystko. Hamachi jest dość prostym programem. Jeszcze kopiujemy uniwersalny do naszego folderu. Ok, już mamy. Robimy tak samo z naszym CraftBukkitem, czyli wchodzimy w pobrany. Tutaj wpisujemy CraftBukkit, kopiujemy go tutaj. Wrzucamy do folderu. Zmieniamy jego nazwę, a mianowicie usuwamy tą końcówkę, aby zostało tylko CraftBukkit. Odpalamy plik włącz serwer i nasz serwer zacznie się powoli włączać. Jeśli tutaj w tej linijce pojawi nam się błąd, nie wykryto Java czy coś tam, podam wam link w opisie, w którym możecie tego uniknąć i naprawić. Ja tak zrobiłem i wszystko działa, naprawdę polecam. Okej. Czekam, aż to się... Albo nie. Otwieramy plik serwer, plik pro coś tam, za pomocą jakiegokolwiek edytora tekstu. Może Notepad++, WordPad, co tam chcecie. Otwieramy. I tutaj mamy coś takiego jak Allow Nether. Czy chcemy, żeby było piekło? False, false nie. True, tak. Level name. Czy chcemy? Nie, sorry. Jak nasz świat ma się nazywać? Ja nazwę go na przykład test. Allow Flicht, to niezbyt nie wiem. Server port. To będzie ta końcówka wpisywana.
Będzie ta końcówka wpisywana po dwukropku. Musi ona mieć 5 cyfer. Na przykład 1, kurczę, 1, 1, 1, 1, 2. Będzie nasza na przykład końcówka. I tak też wpiszę. 1, 1, 1, 1, 2. Level type to niezbyt nie wiem. Polecam zostawić domyślnie. Też serwer IP. Musimy skopiować, jest Hamachi. Klikamy na to lewym przyciskiem myszy, później klikamy kopiuj adres IPv4 i wklejamy tutaj. Ja wkleję kombinację Ctrl plus V. Max build height to niezbyt nie wiem, też zostawię domyślnie. Spawn NPCs, czy chyba tego, nie jestem pewna, ale chyba czy kartofle mają się spawnować, a domyślnie wieśniacy. Kartofle lepiej brzmi. Whitelist chyba każdy wie, co to jest. Ja zostawię na false, a jeśli ktoś nie wie, to powiem, co to jest. Whitelist to jest coś takiego jak na kwadratowej masakrze, że tylko jeśli do niej coś piszemy, to jeśli piszemy do niej gracza, to ten gracz będzie mógł wejść na serwer. Jeśli będzie na false, to będzie włączona, jeśli na true, będzie włączona. Ja zostawię na false. Spawn animals, chcemy się, żeby zwierzętka się spawnowały. False. False. Nie. True, tak. Hardcore to niezbyt nie wiem. Chyba, czy żeby był poziom hardcore włączony, chyba, nie jestem pewny. Texture pack to wpisujemy nazwę naszego texture packa, polecam skopiować. Online mode. Teraz ważna rzecz, ale dzisiaj mam język poplątany. Jeśli wpisujemy false, gracze z no premium, czyli z piratku i premium, czyli z oryginałku, będą mogli wejść na serwer. A jeśli będzie tylko true, tylko gracze z premium będą mogli wejść. Ja zostawię na false. False. Kurczę. False. PvP. Czy gracze mogą się bić? False, nie. True, tak. Default to nie wiem. Polecam zostawić domyślnie. Game mode 1. Creative 0. Survival. Ja zostawię na survival. Max player. Ja wpiszę 10. Spawn monsters, czy chcemy, żeby gracze... Nie. Czy chcemy, żeby potwory się spawnowały? False, nie? True, tak, false. Generator structures to nie wiem, polecam zostawić domyślnie, view distance też. Motto. Motto to będzie ten tekst wyświetlony koło serwera. Ja przecież napiszę.
Ok. No już mamy wszystko skonfigurowane ładnie. Jeszcze raz to zamykamy i jeszcze raz otwieramy, żeby się wszystko załadowało. Ok, możemy już zamknąć naszą przeglądarkę i powoli odpalać Minecrafta. Nasz serwer już jest prawie skończony. Dodajemy serwer na nazwie, na przykład ja napiszę test. Serwer adres, czyli to kopiujemy jeszcze raz z Hamachi. Wklejamy. Dajemy końcówkę 1, 1, 1, 1. Jak tam 2 chyba, ale sprawdzę. Tak, 2. I tu już będzie taki pytajnik, oznacza to, że serwer się już włączy. Klikamy done. Jak widać, tu jest nasz napis siemano, nasza buźka, nasza nazwa, jest 10 graczy, klikamy join server, czyli połącz z serwerem, coś takiego. Jesteśmy, jak widać, już na serwerze, na jakimś zadupiu, ustawiam, że będziemy tak, jak wiedziałem. I uwaga, tutaj może być mega lag, więc rozwalamy klocek pod nami. I już wszystko działa. Wyjdę stąd, bo mam takie lagi. Nie aż takie, ale chcę coś zaprezentować. Komendy. Okej. Nie chcę mi się tyle chodzić, więc pójdę na tego klocka. Tu mamy pod komendą help. Mamy komendę, nie. Mamy pomoc dotyczącą tego. Plugins. Tu będą nasze pluginy. Wgrywamy je do folderu tutaj. Test to jest, jakby ktoś nie wiedział, to jest nazwa naszego świata, więc nie usuwajcie tego. Żeby dostać naszego admina, wpisujemy OP i naszą nazwę. Lub, ups, nie, musimy najpierw w konsoli. Jeśli jesteśmy w grze, musimy to zrobić w konsoli.
I teraz już możemy używać komend takie jak game mode. Game mode 1. Co jest? Nie. Czekajcie. Stop. Przepraszam, musimy to zrobić w folderze OPS i tutaj wpisać naszą nazwę. Mr. Karol Games. I teraz już zostaniemy administratorem. Będziemy już mogli dawać administratora gry. Teraz włączamy serwer plikiem start, a włącz serwer możemy już usunąć. Jeśli nie jest nam potrzebny. Jeśli jeszcze nam się przyda, możemy zostawić. Sorry, tak z przyzwyczajenia. Black? A już nie, nie aż tak w każdym bądź razie. I teraz już możemy używać naszych komend ban, ban ID, game mode i tak dalej. Mamy creative, możemy sobie tutaj grać. I jeszcze mamy ważną rzecz. Niektórzy, jeśli jesteśmy na serwerze, a kolega nie może wejść na serwer, ponieważ serweru wcale nie odczytuje. Zaraz pokażę, że my jesteśmy normalnie w grze. Tam sobie latamy, coś budujemy i kolega chce wejść. I koledze tu nie działa, tak jak tutaj. A my jesteśmy nadal na serwerze. Mówimy mu, że wszystko działa itp. W tym celu wyłączamy na chwilę nasz serwer. Lepiej jakby jeszcze nikogo nie było w grupie, zrobić to od razu. Wejść w start, panel sterowania, wpisać tutaj zapora, kliknąć zapora systemu Windows, kliknąć włącz lub wyłącz zapora systemu Windows i tutaj mamy ustawienia lokalizacji sieci domowej lub firmowej, to mamy nasz internet normalny i tutaj mamy ustawienie lokalizacji sieci publicznej, czyli jeśli będzie tak, nikt nie będzie mógł wejść na serwer. Musimy kliknąć tutaj i wtedy już będziemy mogli wejść na serwer. Nie przejmujcie, że tu pisze niezalecane. Ja też trochę tak niechętnie to kliknąłem, ale wszystko działa, nic się nie dzieje, jest naprawdę w porządku.
Już wszystko możemy sobie grać. Kolega już pewnie będzie mógł wejść, wszystko będzie ok. I jeśli wam pomogłem, zostaw łapkę w górę lub pozytywny komentarz. A dobra, niech się to jeszcze załaduje. Albo nie. To co? Cześć!